Siema, ja jestem oczywiście Max, a to jest kolejny odcinek z serii Tygodnia na Maxa. Dzisiaj bez zbędnego przedłużania możemy rozpocząć ten odcinek. Co dzisiaj przed nami? Nowe urządzenie Yanosika. Jak ono działa? Oraz najszybszy S U V na świecie. Pojedzie aż trzysta trzydzieści kilometrów na godzinę. Lecimy z odcinkiem. Tak jak wspomniałem, nowe urządzenie Yanosika. Już o nim wspominałem na kanale w pierwszym odcinku w tym roku, gdzie poruszałem mandaty, to tam właśnie wspomniałem na ten temat, pokazywałem wam, jak działa sama aplikacja Yanosika. Wtedy też dowiedziałem się o tym urządzeniu i stwierdziłem, że jeśli poruszyłem już y, Yanosika G T R, y, tak on się nazywał, czyli to większe urządzenie Yanosika, ten cały taki panel, to było w odcinkach o akcesoriach dla kierowców. Y, jeśli poruszyłem już też aplikację, to wspomniałem, to pomyślałem, że to nowe urządzenie również chętnie poruszę, ponieważ wydaje mi się, że forma Yanosika jest stuprocentowo jak najbardziej słuszna i zamierzam się tego trzymać, tego zdania i tego, że będę Yanosika wspierał i ewentualnie o nim wspominał. Ostatnio przecież też byłem w Kołobrzegu, tam naprawdę po drodze w, parę, w paru miejscach Yanosik uratowałby dupę, yy, kiedy ktoś chciał pojechać trochę szybciej, yy, bo faktycznie w wielu miejscach policja stała, yy, nie chodzi mi o fotoradar, tylko faktycznie o radiowóz i nie byłoby tak kolorowo. Od niedawna dostępne jest urządzenie, które nazywa się Yanosik Alert. Yy, wygląda jak myszka komputerowa, ma dwa przyciski, plus i minus. Plus i minus służą do odwoływania lub potwierdzania tego, że jakieś zdarzenie jest w tym miejscu. Dodatkowo mamy diodę, która informuje nas danym kolorem o tym, co możemy zaraz spotkać. Przykładowo, jeśli urządzenie wyświeci nam niebieską diodę, to znaczy, że zaraz możemy spotkać się z policją. Wtedy oczywiście warto zwolnić i ewentualnie potem potwierdzić lub odwołać to, czy dana kontrola jeszcze w tym miejscu jest. Warto nadmienić, że Yanosik Alert działa w symbiozie z aplikacją, więc trzeba sparować Yanosik Alert z naszym telefonem, z naszą aplikacją tak naprawdę. I wtedy, kiedy będziemy włączać aplikację, to razem to urządzenie będzie się wtedy włączać i informować nas o zdarzeniach na trasie za pomocą sygnałów świetlnych i dźwiękowych. Zaletą jest to, że, my, że nie będzie nas rozpraszać aplikacja, jeśli ktoś na przykład nie lubi, kiedy telefon nam świeci, przykładowo w nocy, czy tak jak teraz, kiedy robi się o szesnastej ciemno, może już nie teraz, ale w grudniu na przykład jak się robi o szesnastej ciemno, no to tego typu urządzenie na pewno jest przydatne. Z tego co pamiętam, to poprzednie urządzenie Yanosika kosztowało około czterystu chyba złotych, z taką pełną, z takim pełnym zestawem, czyli i z chyba etui, i z uchwytem, z kablem, z abonamentem, chyba tak to się nazywało. Natomiast Yanosika Alert możemy kupić za sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych w sklepie Yanosika, pewnie zostawię wam do tego linka w opisie. Yy, moim zdaniem jest to naprawdę dobre rozwiązanie, ale jeśli ktoś na tyle dużo nie jeździ, wydaje mi się, że aplikacja mu wystarczy, tak jak na przykład mi. Jeżeli ja miałbym już się interesować którymkolwiek z urządzeń Yanosika, to na pewno brałbym Yanosika G T R, czyli to takie większe urządzenie faktycznie, bo moim zdaniem Yanosik Alarm to takie połowiczne pomiędzy aplikacją a właśnie tym Yanosikiem G T R i nie wprowadza on na tyle dużo usprawnień, bym chciał płacić za to dwie stówy. Natomiast faktycznie y, jest to fajna i estetyczna forma tego, y, kiedy chcemy się uchronić przed tymi horrendalnie wysokimi mandatami, o których wspomniałem już wcześniej na kanale. Jeśli myśleliście, że Lamborghini Urus jest najszybszym S U V-em na świecie, to jesteście w błędzie, bo był. Na jesień zeszłego roku ten tytuł przejął Brabus dziewięćset Rocket, y, samochód, który jest bazowany na oczywiście Mercedesie G L E Coupe y, w najmocniejszej wersji, czyli sześćdziesiąt trzy S A M G Coupe. Skrywa pod maską silnik, który był rozwiercony z czterech litrów do czterech i pół litra i zamiast seryjnych sześciuset dwunastu koni generują aż dziewięćset koni mechanicznych, jak wynika z nazwy. To taka klasyka już od Brabusa. Moment obrotowy zwiększono do tysiąca dwustu pięćdziesięciu niutonometrów. Przyspieszenie do setki zajmuje teraz trzy i dwie dziesiąte sekundy, ale jeszcze bardziej imponuje prędkość maksymalna, tak jak wspomniałem, trzysta trzydzieści kilometrów na godzinę w rodzinnym S U V-ie. To tak naprawdę więcej niż każda dostępna na rynku wersja Lamborghini Huracana. A pamiętajmy, że Huragan jest dwumiejscowym, tak naprawdę małym coupé. Niestety Brabus stwierdził, że wypuści jedynie dwadzieścia pięć sztuk tego modelu, więc jeśli macie ochotę przejechać się czy kupić, to auto wycenione zostało na, na trzysta osiemdziesiąt jeden tysięcy euro. <laughs> Oczywiście jest to kwota netto, żeby było kolorowo, także jeszcze podatki do tego. Samochód, y, wygląda kontrowersyjnie i kontrowersyjną również ma moc, ale wydaje mi się, że tak takie auta powinny wyglądać. Samochód ten jest gigantycznie i olbrzymie szybki, aż nie, słowami nie mogę tego ująć, że S U V, y, który waży ponad dwie tony, robi setkę w trzy i dwie dziesiąte sekundy i odjeżdża Huracana. Y, poza tym wygląda jak, y, ze Star Treka, y, jakiś pojazd kosmiczny z zewnątrz, a w środku, szczerze wam powiem, że nawet środek mi się podoba, bo mimo że ja nie jestem przekonany do takich jakichś agresywnych kolorów w środku, to ten czerwony, metalikowy taki kolor, yy, fajnie wygląda. I fajnie wyglądają te detale w tym kolorze. Na koniec zamieszczę wam jeszcze kawałek, jak wygląda ten samochód i może jak przyspiesza.
Okej, teraz przejdziemy oczywiście do tych cotygodniowych memów. <laughs> Tutaj znalazłem fragment z grupy na Facebooku. Zobaczcie, ktoś do nowego Tipo wsadził zderzak od starego Tipo, stary znaczek, jeszcze czarne blachy i stare, klasyczne kołpaki. Wygląda to naprawdę, jeszcze tak w tym filtrze to zdjęcie i na tle garaży, wygląda to naprawdę fajnie, jak naprawdę wyciągnęlibyśmy foty z lat dziewięćdziesiątych od naszego dziadka. To jest Kamaz. I on ma gdzieś twoje pięć gwiazdek w testach N C A P. <laughs> W sumie bez kitu. Tutaj pytanie, które pojawiło się w Milionerach, jest to oczywiście moje autorskie zdjęcie. Tutaj pytanie, które pojawiło się w Milionerach, jest to oczywiście moje autorskie zdjęcie. Pytanie, co zanim trafi do sprzedaży poddawane jest tak zwanemu testowi łosia? Samochody, telewizory, zamrażarki czy sztucery? No, zamrażarka jak chuj, nie? To jest pewne. Yy, oczywiście chodziło mi o test łosia i kiedyś chętnie nagram listę o najbardziej nieudanych testach łosia. Oczywiście yy, pan dobrze odpowiedział, mimo że jest informatykiem i głowił się nad tym pytaniem i naprawdę nie mógł nic wymyślić. Natomiast strzelił trafnie, ale trochę źle to zinterpretował, ponieważ stwierdził, że chodzi o test, gdzie samochód zderza się z łosiem, a tu właśnie chodzi o to, by nie doprowadzić do tego zderzenia yy, z potencjalnym łosiem, a tak naprawdę z pachołkami na szczęście. Na szczęście dla łosia i na szczęście dla tych aut. To już będzie wszystko w dzisiejszym odcinku Tygodnia na Maksa. Dziękuję wam oczywiście za oglądanie i widzimy się już oczywiście w środę za tydzień o dwudziestej. Dzięki i na razie, cześć.